Elzbieta Aniszewska. Cztery pory roku miłości. Wiosna. Kochany mój, po każdej zimie przychodzi wiosna. Najpierw wolniutko, pełna tęsknoty, smakując życie miłością. Czyż wiosna nie jest po to, żeby się zakochać? Parkowymi alejami spacerują wpatrzone w siebie zakochane pary. Słońce odbija się w ich oczach. Twój uśmiech to jak motyl na dłoni, pierwszy zwiastun miłości. To ten czas, gdy nasze chłodne emocje rozpuszcza śpiew ptaków. Pierwsze liście na gałązkach tańczące w promieniach porannego słońca. Te pragnienia chwilą tęsknoty. Wiosna w naszych myślach pięknym kwiatem rozkwita. To początek miłości. To początek życia. Czekanie na ciebie, czekanie na twoje słowa. Bo życie nasze to jak czterech pór roku symfonia. Czytał Bogdan Dmowski.